Cześć, witaj na kanale Komiksomania. Dziś zrobię top trzy moim zdaniem najciekawszych tytułów z pierwszej dziesiątki wielkiej kolekcji komiksów D C, Bohaterowie i Złoczyńcy. Nie będę się za bardzo rozwodził na temat tych tomów, po prostu przedstawię moją trójkę, dwa, trzy słowa i jedziemy dalej. Na pewno już znacie recenzje tych komiksów, są wszędzie dostępne. Ok, zaczynamy. Miejsce trzecie dla projektu O M A C. Komiks sklasyfikował jako thriller z superbohaterami. Świetnie napisane to jest, bardzo wciągająca fabuła, trzymająca w napięciu. Pokrótce superbohater Blue Beetle prowadzi śledztwo, osamotniony jest na polu walki, trafia na tajną organizację, która ma akta wszystkich superbohaterów, poznaje ich tajne tożsamości i słabości, co gorsza. Świetnie napisane, bardzo ładnie narysowane, czekam na kolejne tomy, gdyż to nie koniec historii. Ok, miejsce drugie dla Supermana. O, niefartunnie. Dla człowieka, który ma wszystko. Fantastyczne cztery historyjki, które mogę podsumować takim zdaniem, że nawet Supermana można skrzywdzić i się tego tutaj dowiadujemy, w jaki sposób to można uczynić. Bardzo to wszystko chwyta. Jest fajnie narysowane, opowiedziane, zresztą Alan Moore, Neil Gaiman, świetne nazwiska. Świetny komiks. Ok, i królem pierwszej dychy u mnie jest pan Aquaman, król mórz. Jest to świeże otwarcie dla tego bohatera, jakim było New pięćdziesiąt dwa. Rzecz dzieje się po Flashpoincie. Wszyscy zaczynają od zera. Także ten bohater jest niezwykle przystępna ta historia. Z genialnymi rysunkami. Świetnie się to ogląda. Każdy kadr jest dopieszczony. Przepięknie narysowane. To jest dzieło. I to jest mój numer jeden. Jeżeli miałbym polecić choć jeden komiks komukolwiek, kto nie zna się na komiksach, nie czytał albo chce coś przeczytać fajnego, wciągającego, to właśnie poleciłbym Aquamana. Wyróżniłbym jeszcze dwa tomy Flasha, Odrodzenie i Batman, co stało się z krzyżowcem w pelerynie. Tam jednak trzeba trochę wiedzieć, nieco więcej. Na przykład we Flashu w pewnym momencie pokazuje się siedmiu sprinterów, więc tematykę trzeba trochę znać i wiedzieć, o co kaman. A natomiast Batman, poza główną historią są tam fajne zeszyty rodem z Team Semic, które bardzo fajnie się czyta, wchodzą w psychikę superprzestępców. Bardzo podoba mi się zeszyt z Clayface'em, świetnie to jest napisane. Poznajemy tok myślenia tego przestępcy, jest to naprawdę coś fantastycznego. I jeżeli jesteśmy przy topkach, to zapraszam na kanał Sylwek Prezentuje, gdzie jestem jednym z gości i opowiadamy o swoim top trzy najlepszych komiksów zeszłego roku. Ok, na dzisiaj to wszystko. Subskrybuj, zostaw łapkę w górę, skomentuj. Cześć!